Hej, hej, hej! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marzena Trida i zaraz zaczynamy kolejne porównanie talii kart. Będziemy porównywać do klasycznego Ridera Waita, talia Tarot Original. Natomiast dzisiaj na tapet wjeżdża Everyday Witch Tarot. No zobaczymy, co my tutaj będziemy mieć, żeby nie przedłużać. Zapraszam Was na kolejny ekran. Tutaj sobie tylko laptopa trochę odsunę. No i co? No i porównujemy najpierw opakowania oczywiście. Klasyczne, zwykłe, najzwyklejsze puzderko, które pewnie niedługo się rozwali, a biorąc pod uwagę to, ile filmików ostatnio nagrywam. No a tutaj mamy, wiecie, pudełko kolekcjonerskie na magnes. Mam nadzieję, że słychać. Tutaj mamy książkę. Tak, możliwość naszych notatek. Takie, wiecie, no widać, że jest to zrobione tak konkretnie po angielsku zrobiona. Mamy sznureczek, który bardzo lubię. Tak, dobra, ja sobie odłożę. Czekajcie sekundkę, żeby mi nie przeszkadzało. No i cóż, no i zobaczmy, jak to wygląda gramaturowo. Mniej więcej jest to samo, tak? Jest mniej więcej to samo. Wielkościowo, no, no, że tak powiem, Witch jest troszeczkę szerszy i yy, krótszy. Jejku, mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. No, rewers tak wygląda, ale te są bardziej śliskie, tak? One są takie trochę bardziej, no, wersja kolekcjonerska, coś, coś ala to, nie wiem, czy bym była w stanie z nich um, korzystać, że tak powiem, na co dzień. No ale kochani, żeby nie przedłużać, lecimy, zobaczmy, co my mamy. Głupiec, tak? No tutaj mamy stricte stylizowane na czarownicę. Yy, tak, mam podwójnego głupca, zapomniałam, przepraszam. <laughs> Dobra, mamy maga. Yy, w ogóle powiem Wam, że właśnie w tych taliach, tych powiedzmy sobie tych dużych, tak, w tych powiedzmy kolekcjonerskich, yy, parokrotnie mi się już zdarzyło, że miałam podwójne karty, nie wiem w ogóle dlaczego. Dobra, mamy maga. Ładne zdobienia, ale no jak możecie zobaczyć, one są w bardzo podobnym stylu jak Green Witch Tarot, Witches Tarot, bardzo, bardzo podobny styl. Cesarzowa, cesarz, kapłan, okay, mistrz jogi, kochankowie, rydwan, siła, eremita, koło fortuny, sprawiedliwość. I jak możecie spojrzeć, praktycznie na każdej karcie mamy jakiegoś kota. No to jak czarownica, no to i kot. Mm, wisielec, no właśnie to jest pierwsza karta, gdzie tego nie ma. Śmierć, umiarkowanie, diabeł, wieża. Nie zadzieraj z czarownicą, od razu mi się to skojarzyło. Gwiazda, księżyc, słońce, sąd ostateczny i świat. No i lecimy. As kielichowy, dwójka kielichowa, trójka kielichów. Mówię, osobiście uważam, że symbolika jako tako jest zachowana, ale w takim typowo czarowniczym stylu. Piątka kielichów, szóstka kielichowa, siódemka kielichów, ósemka kielichowa, dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichów. Paź kielichowy, rycerz kielichów, miłość wszędzie, królowa kielichowa i król kielichowy. No i co? Lecimy. As denarowy, dwójka denarów, trójka denarowa, czwórka denarowa, piątka denarowa, szóstka denarowa, siódemka denarowa, ósemka denarów, dziewiątka, dziesiątka. Paź, rycerz, królowa i król denarów. As buław, dwójka, trójka denarowa, yy, buławowa, przepraszam, czwórka buław. No, fajne kolory, fajnie w ogóle kolorowa talia. Taka, wiecie, powiem Wam szczerze, że gdyby nie to, że ten papier mi totalnie nie odpowiada, to nie wiem, czy bym z niej nie korzystała. I to bardziej właśnie niż chociażby z tego Witchy czy, czy, czy czegokolwiek takiego, jakoś tak bardziej do mnie osobiście przemawia. Siódemka buław, ósemka buław, dziewiątka, dziesiątka buław. Paź buław, rycerz buław, królowa buławowa i król buław. As mieczy, dwójka mieczowa, trójka mieczowa. Sugestywna karta, bardzo sugestywna karta. Dobra, czwórka mieczowa, piątka mieczy, szóstka mieczy, siódemka mieczowa, ósemka mieczy, dziewiątka mieczy, dziesiątka mieczowa Paź mieczy, rycerz mieczy, królowa mieczowa i król mieczowy. Dajcie znać, moi drodzy, czy pracowaliście z tą talią, czy w ogóle taki styl Wam się podoba, czy może jednak idziecie bardziej w klasykę. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnych filmików. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!